Siedemdziesięciolecie Szkoły Podstawowej w Grębocicach imienia Janusza Kusocińskiego to wielki jubileusz, a historia szkoły nierozerwalnie związana z historią tych ziem, od maleńkiej szkółki z trzydziestoma ośmioma uczniami do pięknej, jasnej, nowoczesnej szkoły z salami gimnastycznymi, boiskami i świetnymi pomocami dydaktycznymi. Siedemdziesięciolecie to czas wspomnień i spotkań po latach absolwentów i nauczycieli. Uroczystość rozpoczęła się od poloneza w wykonaniu uczniów. Część oficjalną rozpoczęło wprowadzenie pocztu sztandarowego szkoły. Słowa powitania skierowała do przybyłych dyrektor szkoły. Czas na wspomnienia rozpoczęła prezentacja multimedialna. Zdjęcia sprzed dziesiątków lat wprowadziły nastrój nostalgii, przypomniały starą szkołę i ludzi, którzy byli z nią związani. Czy to jako uczniowie, czy nauczyciele. Ludzi, których często nie ma już wśród nas, ale w historii szkoły dzięki zdjęciom żyją. Słowa podziękowania padały ze sceny z ust wielu, a wśród nich był jeden z wybitnych absolwentów szkoły podstawowej w Grębocicach, generał broni Mirosław Różański, dowódca generalny rodzajów sił zbrojnych.
No muszę powiedzieć, że przyjeżdżałem tutaj z wielką emocją, dlatego że starałem sobie odtworzyć imiona, nazwiska i powiem tak, nie było to łatwe. Natomiast jak już przyjechałem tutaj, to się zacząłem rozglądać, gdzie jest moja szkoła. Teraz Grębocice, kompleks ten, ten edukacyjny, przewspaniały. Muszę powiedzieć, że byłem w różnych miejscach, w wielu e, e, miastach. Grębocice mogą się chwalić. Wspaniała e, sytuacja. Natomiast dzisiejsze spotkanie pełne emocji, e, wzruszeń, e, dlatego że spotkałem e, swoje koleżanki z klasy, spotkałem nauczycieli, którzy, którzy mnie uczyli, formowali. Także mówią, że faceci nie płaczą i przyznam się, że były takie momenty, że musiałem mocniej, że tak powiem, zacisnąć usta, ponieważ tak to oddziaływuje. Natomiast jestem pod ogromnym wrażeniem tego, czym jest szkoła grębocicka, która formuje tak wspaniałe rzesze młodzieży. Dzisiaj zwracając się do młodych ludzi, do, do, do przyjaciół, do, do uczniów, mówiłem o tym, że marzenia należy mieć, bo marzenia się spełniają. I w tym miejscu chcę podziękować bardzo serdecznie moim wychowawcom, nauczycielom, szczególnie pani Elżbiecie Bondarowicz, która formowała mnie. Może wtedy nie wiedziałem, jak to będzie w przyszłości, ale dzisiaj wiem, że pobyt w Grębocicach był tym kamieniem, który pozwolił mi dzisiaj iść w życie i być tam, gdzie jestem.
Szkoła w ciągu siedemdziesięciu lat istnienia może poszczycić się wieloma wybitnymi absolwentami, o czym mówi jeden z wybitnych absolwentów.
Byłem w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt Uczniem szkoły podstawowej w Grębocicach, już wówczas imieniem Jana Janusza Kusocińskiego. Pierwotnie szkoła nosiła, to rzadko kto wie o tym, imię Karola Miarki, ale po latach tam zmieniono tą nazwę i do tej pory funkcjonuje. Ciekawe jest to, że ukończyło szkołę wielu wybitnych absolwentów. Między innymi można wymienić nazwisko Jan Astriab, to jest bardzo znany w środowisku muzycznym kompozytor, prorektor Szkoły Muzycznej, właściwie Akademii Muzycznej imieniem Ignacego Jana Paderewskiego w Poznaniu. Żył w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, tysiąc, właściwie dwa tysiące piątym. Następny z absolwentów znany to był podkomisarz Andrzej Buller. Urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, zginął tragicznie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym w czasie misji. Był po prostu w ekipie O N Z-u w, w Bośni i Hercegowinie. Z kolejnych nazwisk, bardzo takich znaczących, to był Kirkiewicz Józef, też absolwent, żył w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do dwa tysiące dwunastego. To był o tyle ciekawsze jest to, że był jednym z pierwszych absolwentów. Mam nawet świadectwo, które dowodzi, że jako absolwent szkoły z pierwsza z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, z dwudziestego dziewiątego czerwca i właśnie jest pan Józef Kirkiewicz. No można zauważyć oceny bardzo dobry, bardzo dobry, praktycznie wszystkie. I druga rzecz, tak też to jest kserokopia, może mniej czytelna, ale jest. On należał do czternastu absolwentów szkoły, pierwszych absolwentów szkoły, szkoły podstawowej w Grębocicach i gdzie mamy wyraźnie napisane też imię Karola Miarki jeszcze. I ten Józef Kirkiewicz o tyle jest ciekawy, że był wybitnym fizykiem, wynalazcą, był też prorektorem Akademii Morskiej w Szczecinie, prorektorem tejże uczelni przez wiele lat. Mogę kolejnych nazwisk sporo wymienić. Między innymi jest też z pań to Janina Zimirska, pisarka znana tu w tym regionie, autorka wielu bajek dla dzieci i też autorka wspomnień.
W części artystycznej zaprezentowały się dzieci, które obecnie w szkole się uczą, a było i na wesoło, i na poważnie, bo szkoła tak kiedyś jak i teraz to wielu zdolnych uczniów. Zaprezentowały się więc chóry i wokaliści, uczniowie przedstawili scenki kabaretowe o tematyce szkolnej, były też układy taneczne, a w prezentację artystyczną zaangażowali się absolwenci, którzy całkiem niedawno ukończyli szkołę.
Dzisiaj w wyjątkowej roli, w roli absolwentów. A jak wspominacie szkołę?
Ja wspominam bardzo dobrze. Myślę, że to były takie najlepsze czasy mojego życia jak dotychczas.
Czy to jest tak jak w tej w jednej z tych piosenek, że, że, że szkoła jest fajniejsza, im dalej od niej wspomnienia dopiero jak wracają?
Myślę, że to prawda. Ja co prawda jestem miejscowy i zawsze przypominam sobie, jak przychodziłem na ostatnią chwilę, był dzwonek, ja biegałem do szkoły. Jest to, są to takie bardzo miłe wspomnienia i, i można powiedzieć, że łzo, ze łzą w oku wspomina się takie chwile, wspomina się tych nauczycieli, którzy no, są wspaniali, są cudowni, poświęcają nam niejednokrotnie, nie w jednym przypadku całe swoje życie po to, aby nam przekazać różne wartości pozytywne, wiedzę i, i jest to coś fenomenalnego.
Dostaliśmy jakby zaproszenie, żebyśmy zaśpiewali na tym koncercie jako absolwenci, żeby zrobić taką małą niespodziankę też widowni, że zaprezentujemy się w trójkę, jakby trzy pokolenia. Myślę, że dobrze wyszło.
Szkoła to uczniowie, ale ich sukcesy to także sukcesy nauczycieli, którzy potrafili wydobyć i rozwinąć to, co w nich najlepsze.
Jestem jedyną nauczycielką, która przepracowała trzydzieści cztery lata do emerytury, czyli to była moja pierwsza i ostatnia praca. A jeszcze wcześniej to dodam, że jestem urodzona w Grębocicach, szkołę podstawową w Grębocicach skończyłam. Gdy byłam w liceum pedagogicznym na praktykę, przyszłam do Grębocic, no i do pracy przyszłam. Także mówię, całą tutaj ewolucję szkoły znam. Przepracowałam właśnie w starej szkole. Później, kiedy był podział, kiedy nowa została oddana do użytku, to musieliśmy w czasie przerwy się zmieścić, bo jedna lekcja była w starej szkole, druga w nowej, jak myśmy to nazywali. Trzeba było się zmieścić w czasie, tu nie było, zmiłuj się, że, że się przechodziło, prawda? No i oczywiście teraz pozostały te szkoły. A no a w czasie, a w czasie pracy to było, to było różnie. Może taką historyjkę powiem, że kiedy przyszłam do pracy, chciano mi już dać klasę pierwszą, bo to były najtrudniejsze, e, najtrudniejsze klasy, ale w pierwszym roku nie, bo nie wolno. Od drugiego roku dostałam klasę pierwszą i miałam ją przez osiem lat. I kiedy byłam pewnego razu w banku, pani mi kazała złożyć podpis. Ja się podpisałam, a ona mówi, pani bardzo ładnie pisze. A ja mówię, bo osiem lat byłam w klasie pierwszej. Ona takie oczy zrobiła, zdziwiona, a ja jej mówię, przecież osiem lat klasę pierwszą miałam, bo w tej chwili klasę pierwszą mają od pierwszej do trzeciej, do widzenia, prawda? A wtedy nikt nie chciał mieć klasy pierwszej, a mi tak zaufano. Zresztą pani wizytator jak przyjeżdżała, to mówiła, u pani przychodzę na koncert, nie na lekcję. Przez tyle lat można było się czegoś nauczyć w jednej klasie.
A dlaczego ta klasa pierwsza była taka wyjątkowo trudna? Dzieci troszkę inne niż teraz. Mam wrażenie, że pierwsza klasa, dzieci wdzięczne, umysły chłonne.
A jednak, proszę powiedzieć, każdy się bał klasy pierwszej. Każdy się bał klasy pierwszej. Naprawdę. Tak jak pani dyrektor wspomniała na przykład, że ja prowadziłam drużynę zuchową. Tak. Kiedy przyszłam do pracy, od razu mi dano drużynę zuchową, którą prowadziłam przez dziesięć lat, a później mnie zrobiono komendantem hufca i musiałam do Legnicy dojeżdżać dwadzieścia pięć lat raz w tygodniu. No to było męczące też, ale no tak po prostu było, takie były czasy. No miałam też klasy Od piątej, bo, bo tak bywało dwie, z tym, że jedna moja jedyna w szkole klasa, która chodząc na wykopki, bo się chodziło na wykopki do, do indywidualnych rolników, to po prostu leciała samolotem z Babimostu do Warszawy. Także byliśmy tą klasą szczęśliwą, a poza tym co roku wyjeżdżaliśmy na wycieczki.
Dzisiejsza uroczystość ym, wzruszająca?
No na pewno, na pewno po tylu latach spotkać jeszcze, no pan generał podszedł, poznał. Oczywiście uczyłam go muzyki, bo, bo również grałam na skrzypcach, więc dano mi muzykę, mimo że był pan, który też grał na skrzypcach wcześniej, no ale był starszy, młodemu się wszystko wciska, tak? A poza tym po liceum pedagogicznym w Nowej Soli to było jedno z najlepszych liceów. Uważano, że wszystko umiem, no i chyba się nie zawiedli, skoro tak zaufali.
Elementem uroczystości rocznicowych było posadzenie dębu, który uzupełnił bogatą szatę roślinną otoczenia szkoły. Na pamiątkę siedemdziesięciolecia szkoły na jej murach umieszczono tablicę pamiątkową. Odsłonięcia dokonała dyrektor Anna Mączak i wójt gminy Roman Jabłoński w asyście uczniów. Doskonała baza materialna szkoły to zasługa samorządu, który dba o to, by grębocickie dzieci i młodzież uczyły się w dobrych warunkach, by mieli gdzie rozwijać swoje zainteresowania, uprawiać sport i odpoczywać.
Postęp, który nas otacza, wymusza. Kiedy była ta uroczystość, kiedy mieliśmy do czynienia z występami, widzieliśmy, w jakich warunkach zaczynali. Tablica, kreda, gąbka, ja nie ukrywam, wszyscy, każdy z nas pewnie pamięta, granatowe fartuszki, całe brudne od kredy. Dzisiaj odchodzi się, dzisiaj chyba nie ma już tablic z kredą, dzisiaj coraz częściej są tablice interaktywne. No i to są takie wymogi, gdzie jeżeli chcemy prawidłowo wykształcić młodzież, jeżeli chcemy dobrze przygotować, musimy im to udostępnić, musimy im tworzyć bazę. No i uważam, że realizujemy po części nasz obowiązek, a po drugie jest to wielka przyjemność, kiedy możemy stworzyć taką bazę, która jest zazdroszczą nam wiele, wiele szkół.
Piękna rocznicowa uroczystość zakończyła się w sali gimnastycznej, gdzie wszyscy zaproszeni goście i uczniowie obdzieleni zostali okolicznościowym tortem. siedemdziesiąt lat to piękny jubileusz, ale te lata to dzieło, które oznacza wiele życiorysów związanych ze szkołą, tysiące absolwentów i nauczycieli. To dzieło, które trwa.
Szkoła cały czas się zmienia, ale cieszę się, że szkoła żyje, że dzieci tutaj przychodzą chętnie, że dużo dobra tutaj dzieje się w naszej szkole. Jestem dumna, że mogę być dyrektorem tej szkoły. Każdy rocznik, każdy absolwent, który opuszcza naszą szkołę w przyszłości, po latach, bardzo często do nas wraca. I cieszymy się bardzo, że nasi absolwenci kończą bardzo dobre szkoły wyższe, kończą studia, zdobywają świetne zawody, ale przede wszystkim, że są dobrymi ludźmi. Cały czas pracujemy nad tym, aby nasi uczniowie przede wszystkim osiągali wysokie wyniki nauczania. Mamy w tym kierunku wiele sukcesów, ale rozwijamy sport, rozwijamy Wiele propagujemy takie wspólne spotkania rodzinne z okazji różnych świąt, Dnia Matki, Dnia Ojca, Dnia Babci, Dnia Dziadka i tego uczymy te najmłodsze dzieci, że to jest bardzo ważne, aby tak obchodzić wszystkie uroczystości.
Szkoła zmienia się w zakresie bazy materialnej, zmieniają się nauczyciele i uczniowie, ale to, co w szkole najważniejsze, nauka i atmosfera tej nauki pozostaje niezmienne. Dlatego dla uczniów szkoła podstawowa w Grębocicach to...
Szkoła nam się kojarzy z tym, że, że się uczymy czegoś nowego i pożytecznego.
I poznajemy też przyjaciół.